Cześć, mam taki pomysł, że chciałbym nieco szybciej pisać na klawiaturze. Nie muszę być mistrzem świata, ale chciałbym zwiększyć szybkość o powiedzmy dziesięć procent. Używam klawiatury każdego dnia, także powinno się to przełożyć na wydajniejszą pracę. Szybciej napisany e-mail, szybciej napisana linijka kodu, czy szybciej zadane pytanie w Google. Większość czasu spędzonego przy komputerze powinna być poświęcona na myślenie o tym, co chcę napisać, a nie na samym procesie pisania. Kiedyś nagrałem odcinek o tym, jak poprawnie pisać na klawiaturze i ta poprawna technika pozwala mi pisać w przyzwoitym tempie. W aplikacji Monkey Type wyciągam średnio osiemdziesiąt pięć słów na minutę, przy czym średnie dla człowieka to czterdzieści słów na minutę, czyli nie jest najgorzej. Jednakże cały czas pamiętam gościa, z którym pracowałem, który wyciągał sto dwadzieścia słów na minutę i robiło to na mnie ogromne wrażenie. Wyglądał bardzo profesjonalnie i wydawało się, że wygrał niejedną bezwartościową dyskusję w internecie. Rekord świata w pisaniu na klasycznej klawiaturze wynosi dwieście szesnaście słów na minutę. Mój cel nie jest tak ambitny, jednakże stwierdziłem, że chciałbym pisać szybciej niż sto słów na minutę i zacząłem szukać w internecie, w jaki sposób mogę to osiągnąć. Dotarłem do filmiku, gdzie gość na jakiejś dziwnej klawiaturze wyciąga dwieście sześćdziesiąt trzy słowa na minutę i totalnie wbiło mnie w fotel. I tym sposobem natrafiłem na koncept, który nazywa się stenografia. Żeby to dobrze wyjaśnić, musimy cofnąć się sto lat przed Chrystusem, kiedy to zostały wymyślone noty tyrońskie. Tyron, sekretarz Cycerona, miał bardzo trudne zadanie, ponieważ musiał notować wszystkie ważne myśli mistrza. I teraz, żeby pisać szybciej, no to wymyślił on sobie tablicę czterech tysięcy symboli i każdy symbol reprezentował jakiś wyraz lub sylabę. System Tyrona stał się bardzo popularny, ponieważ posługiwali się nim pisarze dokumentujący wypowiedzi urzędników w Senacie czy w sejmikach miejskich. Na bazie tego pomysłu Isaac Pitman stworzył bardzo podobne symbole w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku. Można je było dosyć łatwo narysować, bo były to w miarę proste kreski, ewentualnie kropki i każdy symbol reprezentował oddzielną sylabę. I tak wracamy do nowoczesnej stenografii, która właśnie polega na zapisywaniu sylab zamiast poszczególnych liter. Podobnie jak za czasów Cycerona, stenografia była używana w sądach, aby dokumentować wszystkie wypowiedzi świadków czy oskarżonych. Jest także stosowana do tworzenia napisów dla telewizji, do wypowiedzi, które odbywają się w czasie rzeczywistym. Lewa strona klawiatury odpowiedzialna jest za początek sylaby, prawa za koniec sylaby, natomiast na dole mamy samogłoski. Osoba pisząca nie naciska pojedynczych klawiszy, a raczej kombinacje. Przypomina to trochę granie akordów na pianinie. Podłączony komputer tłumaczy te wciśnięte sylaby na normalny tekst. Gdybyście chcieli spróbować, to nie musicie od razu kupować specjalnej klawiatury. Istnieje darmowe oprogramowanie o nazwie Plover, które to pozwala zamienić klasyczną klawiaturę w maszynę do stenografii.
No i bardzo fajnie, że możemy szybko zapisać całe zdania po angielsku, ale co z programowaniem, gdzie używamy dziwnych nazw funkcji, zależnie od języka programowania, którego używamy, czy też często otwieramy nawiasy. Na YouTubie możemy znaleźć filmy, gdzie ludzie pokazują, że programowanie przy użyciu stenografii jest możliwe. Jednakże z tego, co widziałem, nauka stenografii może zająć kilka miesięcy, także nie jestem przekonany, czy jest to warte zachodu. Szczególnie, że umiejętność szybkiego pisania powinna być umiejętnością uniwersalną. Możemy przecież pisać na klawiaturze kolegi, na lotnisku, na laptopie, który jest na naszych kolanach. I głupio by było, gdybyśmy potrafili tylko szybko pisać na komputerach z uruchomionym plowerem. Wydaje mi się, że z tego powodu muszę znaleźć inny sposób, w jaki mogę osiągnąć moje upragnione co najmniej sto słów na minutę. Na pewno będę szukał rozwiązania, na pewno nagram odcinki o moich postępach, także jeżeli Cię to interesuje, to zapraszam do subskrypcji, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!